No i moi drodzy, przeniosłem się teraz na ten, na aukcję internetową właśnie, aby tak przeczytać ten krótki opis, jaki ma właśnie ta konsola. Nie jest tutaj jakiś mega rozbudowany ten opis, ale mniej więcej zapoznamy się z jakąś specyfikacją, bo chociaż tutaj mamy taką krótką. No i co tutaj pisze? Cofnijmy się w stare dzieje, nie było internetu, P S-ów, ani tym podobnych gadżetów, a mimo to potrafiliśmy świetnie się bawić. Kosmiczną frajdę zapewnia nam mini konsola, mieszcząca się w dłoni, oferująca genialne w swojej prostocie gierki. Możesz poczuć klimat tamtych lat z konsolą oldschoolową. Ale nazwa. O R T B, która w magiczny sposób przeniesie cię w lata osiemdziesiąte. Prawie dwucalowy ekran L C D, wbudowany głośnik, ponad setka ośmiobitowych gier. Wow. Zapewnia fantastyczną rozrywkę na długie godziny, nic tylko grać. No zobaczymy. I tutaj mamy krótką specyfikację jeszcze. Konsola oldschoolowa O R T B, Retro Pocket Game, coś tam, dobra, nie czytam tego. Ilość gier ponad sto, ale nie wiem dokładnie czy sto, czy więcej, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie mniej. No i wymiary. No tutaj mamy wymiary, to już nie będę musiał mierzyć, możecie zobaczyć. I zasilanie trzy baterie. Hmm, to czy ja będę miał baterię? Nie są dołączone do zestawu. No i mamy tutaj też napis wytrzymała konstrukcja. No. I to by był cały opis właśnie tej konsoli. A teraz przejdziemy do rozpakowania i zagrania. Zobaczymy. A więc lecimy.
I moi drodzy, za chwilkę rozpakujemy tą konsolę, ale zobaczcie, jaka ona jest malutka od tej takiej standardowej konsoli retro. Naprawdę bardzo mała. Wyświetlacz ma dwa cale. Tutaj mamy dwa osiem. Zobaczymy. Rozpakujemy.
Po rozpakowaniu wygląda właśnie w ten sposób. Jest malutka. Tutaj mamy na bateryjki. Trzy baterie, jak wyczytałem z opisu. I tutaj mamy włącznik. No i tutaj te guziki, to tam był opis chyba nawet, nawet tutaj na opakowaniu, ale to trzeba najlepiej samemu wyczaić. No i zobaczcie, jaka jest ona malutka, prawda? No takie porównanie. Od takich tych konsol, które były teraz jeszcze ostatnio zdane. Ja już mam trzy takie konsole. Mogliście zobaczyć również filmy na moim kanale o tych konsolach. Zapraszam do nich. No i co, zobaczymy. Odkręcić. No i założymy tutaj baterię. Widzimy, no mamy tutaj jeszcze również smycz naszej konsoli. Tutaj mamy, jak widzimy, możliwość przełożenia. No ale teraz nie będę się z tym bawił. Teraz założymy bateryjki. Mam ich tutaj naprawdę, naprawdę sporo. Widzicie? Każda inna oczywiście, jak zwykle. I teraz tutaj będziemy odpalać. Tylko czy coś na tych, na tych bateriach ta konsola odpali? To jest pytanie dobre. No proszę. Pierwsze baterie i już działa. No i teraz troszkę kamerkę bliżej Wam dam. No i pogramy sobie, zobaczymy. Te baterie są używane, więc nie jestem w stanie określić, jak długo ta konsolka pogra. No i moi drodzy, lecimy sobie. Najpierw zobaczymy, co się tutaj robi. A tutaj po prostu resetujemy konsolę. Tutaj, tutaj ściszamy. A tym gór-, a tutaj odpalamy grę. Dobra. Nie wiem praktycznie, co to są za gry, bo nie kojarzę ich nawet z Pegasusa. Aj. Ciekawe, czy jakiś Mario tutaj będzie. <laughs> Nie załatwili mnie.
Jeszcze zauważyłem, moi drodzy, taką ważną, dobrą rzecz, że konsola wyłącza się, gdy się nie używa tam, podejrzewam, dwadzieścia sekund i ona się automatycznie wyłącza. To jest naprawdę świetne. Dobra, zresetujmy. A, tutaj pauza. Tutaj jest reset. A więc mamy tutaj sto pięćdziesiąt gier. Tutaj tank, czyli to by był, był jakiś czołgi. O. Muszę chyba tą wieżyczkę zdjąć. No nie. Ta wieżyczka mnie tu trochę denerwuje. No właśnie. Udało mi się ją zdjąć. Bo tutaj się wpakowałem. Już nie mogę się cofnąć. No i ostatnie serduszko już. Tutaj w ogóle w tej konsoli mamy pasek zdrowia. I tutaj mamy serduszka. No niestety ja je wszystkie straciłem. Dobra, odpalmy kolejną grę. Ale są tu takie gry, które nie były praktycznie chyba na Pegasusa. Żadnej z nich nie kojarzę. Są tu świetne gry retro, naprawdę. Nie znam żadnych z tych tytułów tutaj. Z tego względu, że uwielbiam konsolki przenośne, jak i ogólnie konsole, gry. No i ja właśnie zbieram takie konsolki. Jest kolejna moja do kolekcji. Na pewno, gdy gdzieś sobie pojadę w trasę czy gdziekolwiek, na jakąś wycieczkę czy na wczasy, to myślę, że może ją zabiorę. Dobra, włączmy to, czterdzieści osiem. Co to jest? Mhm. Hm, to było dobre. Dobra. Co to jest? Odpalamy. Na tym się skacze. Dobra, tego zdjąłem. Praktycznie nie wiem, co ja mam tu zrobić. A, już wiem, o co tu chodzi. Ja muszę ich pozdejmować.
Aha, taki coś. Ale fajne. Muszę wbić strzałę i po niej skoczyć. Skoczę tu? Aj, nie skoczyłem. Hm. Dobra, zdejmę tego tu na dole może. Kurczę, jak się do tamtego jeszcze dostać? A tak mogę wbić strzałę? Strzałę raczej? A czekajcie, a spróbuję coś takiego. Nie, myślałem, że mogę strzałę na strzałę wbić. Ale jednak nie. Tak się nie dostanę tam. Hm. Tutaj nie ma, żeby tu coś podwójnie skoczyć albo coś. No nie wiem. Ale dobra, odpalmy kolejną grę. Może od końca pójdziemy. Palimy ostatnią. Tutaj dach, nawet jakieś kaczki. Kurczę, już mi się pomyliło. Tutaj się. Duck. Czyli duck. Dobra, lećmy. No nie, ja chciałem to włączyć. Ej. No, takie coś. No te jaja to ja muszę chyba brać ze sobą. No wychodź stąd. Hmm. Dobra, to jajko niech sobie stąd poleci. No wychodź, wylatuj stąd. Ja się tam chcę dostać. O. No nie, znowu tutaj z tym jajkiem, dobra. No i udało się. Tutaj co mam zrobić? Aha. <laughs> O nie. A ja mogę tu skoczyć. A ja już myślałem, że to jest kaplica. Chyba to jajeczko niech sobie wyleci. No spoko gierka. Ale dobra. Teraz znów kolejna. Ogramy sobie tutaj tak troszkę. Zobaczymy, co tu mamy. Nie, nie będę w stanie wam wszystkich, moi drodzy, zaprezentować tych gier. Bo jest ich aż tu sto pięćdziesiąt.
Mm, to jest chyba coś podobnego jak kółko i krzyżyk, tak mi się wydaje. Tak, a się nie damy. No nie, o co tu chodzi? No, tak wiedziałem. A to musi być chyba w prostej linii. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. No nie. Ha, jaki cwany, cwany. Nie dam się teraz. A, muszę dać tu na dole, bo by wygrał. Tu? No już po tobie. O nie. No coś mi to nie idzie. Dobra. Co tu jeszcze mamy? To odpalmy. Co to jest? Kolejny jakiś... Hmm. Tutaj ja praktycznie nie wiem, co ja tu mam robić. O. Też taka praktycznie zgadywanka. Dobra, nie będziemy się bawić w zgadywanki. Zobaczymy, co tu jeszcze mamy. Hmm. A nie wiem, dlaczego pisało, że sto gier, a mamy tutaj sto pięćdziesiąt. Hmm. I tutaj mamy głośniczek, jeszcze nie mówiłem wam. Z tej strony, z lewej strony. Hmm. Tutaj jeszcze mamy napisy Game Control. No, konsolka świetnie wygląda. Naprawdę jest dobrze zrobiona, dobrze spasowana, nic tutaj nie szczela w niej. Dobra, może zobaczmy, co to jest. Tu jakieś stateczki, będziemy pływać. Mhm. Tutaj musimy z-, po prostu ładować bomby i zbijać tutaj tych. Za nich chyba punkty mamy. I tutaj mamy czas, widzę. A, ja nie mogę chyba swoich zbijać. Czyli tutaj są wrogowie, a te takie białe czy żółte to były łodzie. To, to są moi chyba. Znowu tutaj coś. <laughs> Dobra. Jeszcze coś zagramy. Jakiś ranking car. Co to jest? Czas. sto sekund. No to chyba na czas mamy napisało. No tak, mamy tutaj czas, widzimy. No, chyba jakiś diesel, kurczę, tak jedzie. A tutaj? Nie, nie mogę. Myślałem, że mogę strzelać. Ale chyba muszę ich po prostu wymijać. Ale fuks, już bym się rozbił. Mamy pięćdziesiąt sekund. Może chociaż ta gra mi pójdzie. <laughs> Ale nigdy nie grałem w te gry. Fajne gry retro, ale troszkę odbiegają od gier na Pegasusa jednak. Ciekawe jest, czy Mario tu jakiś jest. trzydzieści sekund mamy. Zagapiłem się chwilę. Nie wygrałem, no nie. Ale gram pierwszy raz w te gry. Jak się pierwszy raz gra, no to wiecie, jak to bywa. Patrzę, czy jest jakiś Mario. Ale nie widzę.
Ale chociaż zobaczycie, jakie gry tutaj są. Chociaż nie jestem w stanie wszystkich odpalać, bo no nie wiem, ile ten odcinek musiałby trwać, abym ja chciał wszystkie odpalić, żeby praktycznie zobaczyć, jakie one są. Hmm. No chyba nie mamy tutaj żadnego Mariana. Magic Ball. Skąd mi idzie nazwa? No ale to to nie wiem. Chyba nie o to mi chodziło. <laughs> Dobra, chyba to w tej będzie. Ha. Fajna zgadywanka. To znając życie będzie coraz szybciej później. Hmm. Chociaż jedna gra mi dzisiaj idzie. Dobra, ale odpalmy jeszcze jakąś. Może tą. Zobaczymy, co to jest. Hmm. Już chyba kumam, o co tu chodzi. Muszę chyba tych załatwić do góry. Ale zdrowie mi ubyło, bo mamy tutaj. No i po mnie. No słabo mi te gry idą. Nowy sprzęt. Nowa konsola. Co to jest? Kim my tu jesteśmy? Jakimś pieskiem? Ale nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Co to było to? Hmm. Nie rozumiem troszkę, o co tu chodzi. Dobra. Odpalmy to jeszcze. Kolejna jakaś zgadywanka pewnie.
Nic tu nie ma. Hm. No, no, to jest trochę nudne. Co by tu jeszcze zagrać? Dinozaur, Waur, coś tam. Dobra, co to jest? <laughs> O. Druga runda chyba. Nie, to nie jest runda, tylko ile ich zjarałem. Tutaj w rogu piszę. Nie! Zakosił mi moje dziecko. No ale dobra. Jak widać, mamy tutaj naprawdę masę fajnych gier na tej konsolce. No i fajne jest, spoko jest. A jeśli chodzi o koszt, bo nie mówiłem, ile ta konsolka kosztuje, to zapłaciłem za nią dziewięćdziesiąt złotych. Myślę, że nie jest to wcale dużo. Jest fajna, napra- naprawdę. No i moi drodzy, to by było w dzisiejszym filmie wszystko.